Witam. W ostatnim filmiku o ramie stosowanej w WFM-kach zapomniałem dodać jeszcze o jednym problemie. W dolnej części ramy, w miejscu, w którym przechodzi oś mocowania silnika, oś stopki centralnej i oś podnóżek kierowcy, bardzo często widzę, że dochodzi do zagięcia tutaj tego ceownika. I tutaj to też nie jest typowo związane z jakimś, nie wiem, nieumiejętnym zaprojektowaniem tej ramy, no tylko z nieumiejętną obsługą. Ponieważ w tym miejscu, tutaj pomiędzy jedną częścią ceownika i drugą, powinna przechodzić taka tulejka. No i po prostu ta tulejka często komuś tam ginęła, w związku z czym jak nie było tulejki, no to skręcenie śruby z jednej strony i drugiej strony ramy powodowało, że to wszystko zaczynało się deformować. No i tak jak tutaj widać, mamy kolejne pęknięcie ramy. Nie wiem, czy to aparat wyostrzy. O, tutaj widzimy kolejne pęknięcie, więc znowu trzeba będzie to wszystko spawać, żeby można tym było bezpiecznie podróżować. To tyle. Do usłyszenia w kolejnych filmach.